Ile razy zdarzyło Ci się dostać wizytówkę, która zginęła w odmętach Twojej torebki albo po prostu w koszu na śmieci? Zadbaj o to, by ten pierwszy kontakt z Twoją marką, z Twoim brandem był niepowtarzalny i wyjątkowy. Wyobraź sobie, że wizytówka wcale nie musi być nudnym kartonikiem białego papieru. Na wizytówce możesz umieścić po jednej stronie swój manifest, wartości brandu. Po drugiej stronie oczywiście tradycyjne dane, ale wszystko pięknie, estetycznie na tacy podane. Albo na wizytówce możesz umieścić slogan swojej marki. Na przykład możesz powiedzieć o tym, że masz gdzieś sztywne zasady. Wizytówka to coś, co Cię reprezentuje. To Twój pierwszy kontakt z Twoim partnerem biznesowym. Zadbaj o to, żeby była super. Wow! Na przykład taka wizytówka. Kompletnie nie jestem zainteresowana brandem tego pana, ale w związku z tym, że jest taka eko, jest na grubszym papierze i jeszcze pozwala mi się bawić, sprawia, że zatrzymałam tą wizytówkę i postanowiłam Wam ją dzisiaj pokazać. Chodź, pokażę Ci inne fajne wizytówki, które znalazłam w internecie. Jeśli jesteś trenerem personalnym i chcesz zmotywować swoich klientów, to zobacz, jaką wizytówkę możesz mieć. Klient się bawi, jest to gadżet, ale wizytówka tego typu na pewno nie wyląduje w koszu na śmieci. Myślę, że takiego pana to bym zatrudniła. To jest facet, który sobie przygotował tego typu wizytówkę, chcąc starać się o pracę w mediach społecznościowych. Pamięć USB w wizytówce. Widziałeś coś takiego? Spraw, by Twoja wizytówka była super rozpoznawalna, no i żeby nie wylądowała w koszu na śmieci.